Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, 29 sierpnia. W liturgii obchodzimy wspomnienie męczeństwa świętego Jana Chrzciciela, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, gdybyśmy chcieli zadać pytanie, co tak naprawdę zabiło Jana Chrzciciela, i niektórzy śmialiby odpowiedzieć, to prawda go zabiła. Może lepiej kłamać, wtedy uniknie się wszelkich problemów. Nic bardziej mylnego. Po pierwsze, Jana Chrzciciela zabiła nienawiść. Nienawiść Herodiady do Jana Chrzciciela, który śmiał upomnieć króla, powiedzieć mu prawdę. Otóż prawda była taka, że Herod nie powinien brać żony swojego brata. I Jan Chrzciciel był w stanie powiedzieć nawet królowi, wiedząc o tym, że może to wiązać się z różnymi konsekwencjami. Otóż Jan Chrzciciel był wyrzutem sumienia, był niewygodny dla Herodiady i dla Heroda. Herod chętnie słuchał Jana Chrzciciela, natomiast w jego sercu budził się niepokój, więc wolał uciszyć go, zamknął go w więzieniu. Po drugie, Jana Chrzciciela zabiła pycha Heroda. Jan Chryzostom zalicza przysięgę do bardzo poważnych grzechów. Mówi, że jest to właśnie wyraz pychy. W momencie, kiedy człowiek składa przysięgę, tak jakby był pewien, że to na 100% się spełni, to w ten sposób grzeszy przeciwko Panu Bogu, bo przecież wiemy o tym, że nie wszystko od nas jest zależne. Wszystko zależne jest od różnych czynników, ale przede wszystkim od Pana Boga, do którego należy ostatnie słowo. A ktoś z Was mógłby powiedzieć, no dobrze, ale jeśli chodzi o przysięgę małżeńską, przysięgę kapłańską, śluby zakonne, czy na przykład przysięgę lekarską. Otóż jeśli w przysiędze na przykład małżeńskiej użyte jest takie sformułowanie tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedynej Wszyscy Święci, albo skrócona wersja tak mi dopomóż Bóg, to tak jakby ktoś chciał powiedzieć, Panie Boże, ja daję Tobie słowo, ale to wszystko spełni się tylko i wyłącznie, jeśli Ty mi w tym pomożesz. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. I pod tym warunkiem jest w stanie rzeczywiście spełnić się moja obietnica. I trzecim czynnikiem, który zabił Jana Chrzciciela, to pożądliwość Heroda. Wiemy o tym, że Jan Chrzciciel został zabity w taki sposób, że odcięto mu głowę. Ale jestem w stanie powiedzieć, że Herod również stracił głowę. Kiedy zobaczył tańczącą kobietę, jego umysł się po prostu wyłączył, przestał myśleć. Na szali postawił również swoje całe królestwo, a więc jego przysięga była bardzo nierozważna. Wyłączył mu się mózg, dlatego że pożądliwość po prostu zaślepiła go. Jan Chrzciciel bardziej bał się Pana Boga, to znaczy szanował bardziej zdanie Pana Boga i jego spojrzenie na rzeczywistość, niż spojrzenie człowieka.
Herod natomiast wolał słuchać z tych dwóch głosów, wolał posłuchać Herodiady. Przestał słyszeć Pana Boga. W naszym życiu również często stajemy przed takimi dylematami. Czy posłuchać lepiej Pana Boga, czy człowieka? Czy narazić się Panu Bogu, czy człowiekowi? Kochani, w chrześcijańskim języku greckim jednego słowa, słowa martys, używa się na określenie świadka i męczennika. Jedno słowo na określenie tych, powiedzielibyśmy, dwóch rzeczywistości. A może to jest właśnie jedna rzeczywistość, że świadek jest na tyle świadkiem, czytelnym świadkiem, o ile jest w stanie potwierdzić również swoim życiem i swoją śmiercią. Kochani, dzisiejsze słowo chce nas zachęcić do tego, abyśmy nie tracili głowy, abyśmy mieli głowę na karku, abyśmy mieli taki kręgosłup duchowy. Wtedy, kiedy trzeba się odezwać, byśmy to robili w sposób odważny. Wtedy, kiedy trzeba zamilknąć, byśmy milczeli, ale żebyśmy nie ulegali jakiejś takiej zmowie milczenia. Wtedy, kiedy nasze słowa są w stanie zmienić ludzkie serce i powinniśmy się odezwać, być może jesteśmy jedynymi osobami, które mają taką odwagę, to zróbmy to, bez względu na konsekwencje. Czy jest to łatwe? Jest to bardzo trudne, ale Pan Jezus zachęca również nas, abyśmy w naszym życiu często potrafili iść za tym głosem, który jest Bożym głosem, byśmy nie ulegali nastrojom, byśmy nie byli ludźmi chorągiewkami. Ze względu na okoliczności, byśmy nie zmieniali swojego zdania. Niech w tym wszystkim, kochani, pomoże nam Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.